Jest to, słuchajcie, kolejny odcinek z cheatowania na moim kanale i słuchajcie, w tym momencie zostawcie łapkę w górę, wbijmy sześćset łapek w górę, to będzie kolejny właśnie odcinek z cheatowania. No i słuchajcie, zasubskrybujcie wszyscy kanał, ponieważ pięćdziesiąt procent, słuchajcie, aż pięćdziesiąt procent właśnie mnie nie subskrybuje osób, która mnie ogląda, także zróbcie to, naprawcie i będzie kozacko. Ja, jeżeli chcecie serduszko, to napiszcie w komentarzu wszyscy cheaty, to wam po prostu je przypnę, także słuchajcie, zapraszam do oglądania. No słuchajcie, mam dla was, słuchajcie, mega fajną ofertę, bo yy, startuje mój serwer zethc kropka pl jedenastego o godzinie osiemnastej, będzie to piątek. No i słuchajcie, możecie w tym momencie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu jeszcze swój nick, to wtedy może wygracie jakiegoś swagera, także myślę, że fajna opcja. Także polecam. No i słuchajcie, mam dla was generalnie taką akcję, że cheatujemy. Tak, dawno nie było cheatowania, chcieliście na pewno cheatowanie, bo widziałem. Więc kurde, mówię nie, no muszę to nagrać, bo kurde, no chcecie, to, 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 to nagram, no po prostu. No kurde, gdzie tu jest Kit V I P? A to jest Kit V I P, dobra. Widzę, że tu jest jakiś Kit V I P od razu, także fajnie, fajnie, nie będę musiał kopać. Pewnie nie chcecie nawet tego oglądać, jak będę kopał sam, więc pójdę się po prostu bić. Jest bardzo mało osób na serwerze, a jest godzina, słuchajcie, czternasta, także no nie za dobrze, nie za dobrze. Myślałem, że będzie więcej osób, yy, ale, ale może coś tutaj spróbujemy zrobić. Dobra, słuchajcie, yy, jesteśmy na drzewkarce. O, jest jakiś ziomek, jest jakiś ziomek, dobra, weźmy go. Co się stało? Dobra, weźmy go sobie tutaj, Cho- chodź tu mordeczko, chodź tu mordeczko, zapraszam tutaj, oczywiście. Dobra, weźmy go, strolujmy, że niby na drzewkarkę. Boję się, że on też ma cheaty, ale chyba, chyba nie ma, chyba nie ma, dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, skakujemy mu na łeb, eluwa, eluwina mordo. Co jest? Co? Ej, czy ja to, czy wy to widzieliście? Czy on, czy on, czy on podleciał? Czy on podleciał? Nie, no tego chyba to żaden admin się już nie spodziewa tutaj. Ej, co jest kurde? Ej, co jest kurde? Czemu on wylatuje z tego? Co? Ej, nie, nie, nie wiem. Słuchajcie, typek jest totalnie jakiś porąbany. No słuchajcie, on sobie zaczyna latać, kurde. Co jest w ogóle z tą grą? Ej, dobra, słuchajcie, ja nie mam pojęcia, co tu się w tym momencie stało. Nie mam pojęcia to, to, totalnie, co się stało. Napiszcie mi w komentarzu. Ja nie wiem, czy ja mam laga. Czy ja mam laga. Halo, serwer. Powiedz, że serwer ma laga. No patrzcie to, no ja niszczę serwer, kurde. O, jest admin jakiś na serwerze. Boże, co się dzieje w ogóle? Jeszcze admin jest na serwerze, ja nie wierzę. No i także serwera mnie właśnie wyrzuciło. Nie mam totalnego pojęcia, czemu mnie wy- wyrzuciło z serwera, bez kitu. Tak po prostu mnie nagle wyrzuciło z serwera. Widzę, że tutaj... Okej, nie ma żadnych tych. Nie wiem, czy może za dużo pakietów wysyłam, czy co? O kurde, jakiś ziomek, jakiś ziomek mnie tutaj zaczyna napierdzielać. Dobra, walimy go na łeb, walimy go na łeb. Widzę, że on też ma cheaty, także nie jestem sam. O kurde, co... Gościu. Nie, ja pierdzielę, jestem sprawdzany. Jestem sprawdzany, słuchajcie, jestem sprawdzany. O nie. Siema. Siema, mordo.
Co tam? Kurde, ja nie chcę, no ale on mnie rozpozna od razu na TeamSpeaku po głosie, nie? On mnie od razu rozpozna na TeamSpeaku po głosie. Dobra, słuchajcie, podał mi TeamSpeaka, na którego mam wejść. Ja na niego wchodzę w tym momencie. Nie wiem, czy włączać modulator, czy nie. Najprawdopodobniej chyba go włączę, także zaraz się widzimy.
Ej, jak coś to mam teraz to nagrane, nie? Że mi ten.
Słuchajcie, w tym momencie właśnie mi wywaliło tego. Wywaliło mi w tym momencie właśnie serwera mnie. Mam nadzieję, że kurde tutaj będzie można to jakoś wyjaśnić. Jak już dostałem bana, nie, to padnę. O, także mam bana tutaj, że zostałem zbanowany. Ja wbijam na tego TeamSpeaka yy, i powiem, że kurde, no, no wywaliło mnie, nie? Także mam nadzieję, że mnie to zrozumie. Dobra, ja tutaj klikam połącz. Włączamy szybko tego, włączamy modulator.
Ops, ops, cycki, cycki. Cycki, ops.
Dobra, słuchajcie, jestem już na TeamSpeaku. Mam nadzieję, że nie, nie słychać dobrze mojego głosu, że jestem zenciak. Ale okej.
No, siema.
Halo?
Dobra, co tam zenciak?
Co?
Co zenciak? Jaka sprawa?
Ej. Co? Jaki zenciak?
No, ty jesteś zenciak.
Nie. Ej, dostałem bana. Halo. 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 Halo, admin.
No, halo.
Dostałem bana. Wywaliło mnie z serwera.
No.
Rozumiesz? No znowu mnie wywala, cały czas mnie wywala z serwera.
Dobra, y, podaj N D C. To podaj N D C.
Nie mam ani deska. Stary, weź mnie odbanuj, no kurde, no proszę. Bo stary...
Pozdrawiam YouTube'a serdecznie.
Nie nag... Nie nagrywam na YouTubie, debilu.
<laughs> Nagrywasz.
No ale ki... kurde, ty mnie z kimś pomyliłeś.
Siema.
Halo.
Ty letni.
No, co?
Ej, daj unbana.
No mi też.
No właśnie, daj nam unbana.
Dobra, grabacz, poczekaj, dobra?
No,
Daj unbana. Daj unbana. Daj unbana.
Nie.
Daj unbana.
Dobra, uspokój się.
Daj unbana. No daj.
Nie.
mutator.
Ja nie mam modulatora.
Przecież słychać.
To jest mój głos prawdziwy.
No mam kanał muzyczny.
Nie, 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 nie. Proszę. Dobra, dać, dajcie mi tego unbana, proszę was, no. Nie mam czasu.
Mi się zdaje, że to zenciak jest.
Co?
No ja wiem, że to zenciak.
Kto?
Słuchaj, e, do, dobra, słuchaj tak, jeśli...
Ale kto?
E, dobra, jeśli wyłączysz modulator, to...
Ja nie chcę żadnym zjemciakiem być! Odbanujcie mnie!
Ja już z nim nieraz gadałem, nie, w sumie raz gadałem, dobra.
Ty zenciak, dzięki za hosta.
Jakiego hosta? Pomyliliście mnie z kimś.
No hajta mi zrobiłeś.
Kurde, dobra, odbanujcie mnie szybko teraz. Mogę bana czy nie? Dacie mi...
Jaki masz nick?
Dobra, pr... kurde, no Boże, ale wy mnie denerwujecie. Czemu wy nie możecie po prostu mi powiedzieć tak? I dać mi bana.
Jaki masz nick?
Czy... Z A K V podłoga.
Zenciak? No, dobra, no już masz bana.
Dobra. Nie mam.
Ten gracz nie ma, ten gracz nie ma bana.
No bo mam taki nick, kurde. Boże, ale wy jesteście chorzy, nie?
Zenciak. No.
Wy mnie tak denerwujecie, nie możecie mnie po prostu odbanować? Ej, dobra, nie, tak serio, to mogę... Mogę tutaj pogadać z kimś, czy nie w końcu?
No ale e, dobra, gra
Yy. Co?
będzie.
Co?
E, dobra, czekaj. Dobra. Jeśli wyłączysz ten swój modulator, to dam ci unbana.
Czemu?
No, bo tak.
Aha. To spoko.
No to wyłączysz?
To spoko.
No to wyłącz.
Nie, no nie, nie mogę.
Dlaczego nie możesz?
Boże, ale czego ty nie rozumiesz? Co, czym jest problem, że mam modulator?
No, nie, nie można po prostu modulatora używać.
Gdzie to masz w regulaminie? Podaj mi. Punkt poproszę.
Oj, dobra, czekaj. Ja nie wiem, czy to w ogóle jakiś regulamin jest.
Czemu nie dasz mi bana jak normalnemu graczowi?
No.
Bo mnie porównujesz do jakiegoś zenciaka i dlatego mi nie chcesz dać bana.
Normal... Słuchaj, e, nor- jakbyś był y, no- normalny, to bym cię wziął na M D S, jak ty nie chcesz, to wiesz.
No to nie możesz mi wziąć, dać bana po prostu.
No, jakbyś był wtedy zenciakiem, to może wtedy.
A co, co, on ma jakieś faworyzacje, tak? On ma faworyzację, spoko. Spoko, dobra, nie gram na tym serwerze. Faworyzacje mają gracze. Znaczy youtuberzy, elo.
Dobra, słuchajcie, ja musiałem skończyć po prostu ten odcinek, okej? Ja musiałem go skończyć, bo ja nie mam siły na... <laughs> Siły, no po prostu ciężko mi się dogadać, kurde, myślałem, że będę tam siedział z trzydzieści minut zaraz, nie? Także słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na zethc kropka p l, ja się tam żegnam i siema.